Kochana, kończ już robić te filmiki na YouTube'a, przecież one ci i tak nic nie dadzą.
Mamo, teraz nie mogę, bo muszę niedługo wstawić filmik. Przecież mogę z tego zarobić na swoje marzenia?
Gadasz głupoty, przecież z tego nic nie osiągniesz.
Jeszcze się przekonasz.
Dobra, ale niedługo do spania idź, bo rano do szkoły.
Jezu, oby te filmiki mi coś dały i widzowie pomogli mi spełnić marzenia. Bo jeśli nie, no to cóż, jakoś sobie poradzę.
Pamiętajcie widzowie, wy również możecie mi pomóc i zostawić subskrypcję i łapkę w górę. Dziękuję.
No dobra, chyba już idę spać. W sumie to może sobie poprzeglądam O L X.
Ech, może jednak mama ma rację. Konie są drogie. Idę już spać.
Rano.
Zrobiłaś jakieś śniadanie?
Sama sobie zrób. Ile ty masz lat?
No Boże, okej.
Chwila.
Co?
Ojciec dziś po ciebie przyjedzie. Zostaniesz u niego na miesiąc, bo ja mam ciebie dosyć.
No aha, co ja niby takiego ci zrobiłam?
Wszystko. W niczym mi nie pomagasz. Tylko te filmiki robisz.
No Boże, okej. Muszę się spakować. Dobra, tyle starczy.
Aria! Ojciec już jest!
O kurde, co tak szybko? Dobra, idę.
Witaj, kotku.
Hej, tato, ale masz fajne auto.
Ostatnio kupiłem, dawaj torbę i wsiadaj.
Czyli jej dzieci też tu mieszkają?
Tak, ale polubicie się. Zobaczysz.
No dobra.
Kochanie, to moja córka, poznajcie się?
Dzień dobry.
Cześć mała, fajnie, że u nas zostaniesz.
Dobra, Aria, trzymaj torbę i idź tam na górze jest pokój po córce Elizy, bo się wyprowadziła. Tam na lewo.
Okej, okej, to idę.
O osiemnastej na kolację zejdź.
Spoko. O kurde, on powiedział na lewo czy prawo. Dobra, chyba tutaj... O kurde, sorry, pomyliłam pokój.
Czekaj, co, kim ty jesteś?
No przyjechałam do taty.
A no dobra, w takim razie ten pokój masz tam na lewo.
Okej, to dzięki.
Idę powiedzieć reszcie, że jego córka tu jest. Kuźwa chłopaki.
No co jest?
Co ty żeś tak wparował?
Jakaś córka Diega tu jest, chyba tu mieszkać będzie, nie wiem.
A ile ona lat ma? Ładna jest?
Kuźwa. Nie wiem. Nie pytałem się jej, a czy ładna to każdy ma inne zdanie, ale jak dla mnie, mm, to niezła sztuka.
No to nieźle, pewnie na kolacji będziemy się poznawać.
Ale wydaje się akurat mega miła.
O, ale ładny nawet pokój. Dobra, położę tam torbę. Jezu, i że musiałam jak na złość wejść do pokoju jakiegoś jej synalka. Ale w sumie ta Eliza nie wydaje się taka zła. Hmm, ale mam nadzieję, że nie ma tu więcej chłopaków.
I siema. Mama każe ci zejść na kolację.
O kur... No dobra, już zejdę.
Spoko.
Ja pierdzielę, jeszcze jeden się wyczarował.
I gdzie ta Aria?
Mówiła, że zaraz przyjdzie.
Widzę, że już się poznaliście?
No nie wszyscy jeszcze.
Tylko Josh i Noel się z nią poznali.
Dobra, jedzcie, a nie gadacie.
Wiem, gdzie ja mam usiąść.
Tutaj masz wolne miejsce.
No, okej. Więcej was nie mogło być?
Aria, przestań!
Smacznego, dzieciaki.
Dziękuję.
Dziękuję.
Wzajemnie.
Dzięki!
Wzajemnie, mamo.
Skoro już pojedliście, to do swoich pokoi.
Kto z was jutro pokaże Ari farmę?
Ja.
Ym.
W takim razie Teo, pokażesz jutro Ari wszystko.
Dobry wybór.
No co, ale przecież on się nie odezwał.
No właśnie.
Mi to nie przeszkadza, po prostu kłócić się nie chciałem.
A jaką farmę?
Mamy niedaleko swoje zwierzęta, zresztą jutro Teo ci pokaże.
Okej, idę już do pokoju.
My w sumie też. Chodźcie wszyscy. I co? Jak wrażenia?
No powiem, że zarąbista jest.
No git jest.
Ale no mówiłem.
A Teo to co? Czemu się nie wypowiesz?
Zakochał się pewnie.
Dobra, siedźcie se tu nara.
Pewnie do niej polazł.
Dobra, dajmy im spokój, może jednak chociaż on będzie w związku.
A może jednak ja?
Prędzej ja bym miał u niej szansę.
No wiesz, brachu, za marzenia nie karają.
Uspokójcie się, to i tak nasza tak jakby siostra.
No trudno, ale fajna jest.
Dobra, se już nadziei nie rób.
Zamknij się.
Chorzy jesteście.
Ale to ty jesteś gejem.
A co ma do tego orientacja seksualna?
Może to, że nie rozumiesz związków z kobietami.
Bez kitu, jak ty nigdy z kobietą nie byłeś, Alex.
Trudno, ale to jest nasza siostra.
Bywa i tak.
I tak będzie moja...
Przekonamy się.
Zakład?
O co?
Może być o dwie wody.
Deal.
Deal.
To jest chore, że wy się o siostrę zakładacie.
Dobra, ty tam się zamknij.
Ryby i geje nie mają prawa do głosu.
Trochę szacunku.
Dziwnie się tu czuję, będąc jedyną dziewczyną, ale jakoś ten miesiąc przetrwam.
Cześć, chcesz może, żebym teraz ci pokazał tą farmę?
I nie wiem, trochę śpiąca jestem.
No chodź, nie daj się prosić.
No dobra, a to daleko?
Za domem, dawaj, ja poczekam obok domu.
No dobra.
No to se trochę poczekam. Chcę ją poznać bliżej.
Już jestem, wstawaj.
Wreszcie, bo się już trochę zasiedziałem.
To gdzie to jest?
Chodź, dopóki nie jest tak ciemno. To tutaj...
Możemy tam wejść?
No jasne, dawaj.
Theo. Aha, czyli jednak siedzi u niej w pokoju.
Aria, Theo.
No co, gdzie oni poszli? I to jeszcze razem.
Zawsze marzyłam o koniu. Zazdroszczę wam.
Nie ma czego, jeśli chcesz, no to możemy jutro razem pojeździć.
Jasne.
Aha, czyli Theo naprawdę się w niej zakochał. Mam nadzieję, że ona w nim nie.
A ty co tak tu stoisz?
Cicho.
Dziękuję ci, Theo.
Nie ma za co, choć wracamy.
Aha, czyli ich podsłuchujesz. Mówiłem, żebyście se spokój dali.
Zamknij się. Wiejemy.
A ty na co dzień jeździsz konno?
Ostatnio rzadziej, ale na ogół wszyscy z nas jeżdżą.
Też bym chciała mieć konia, ale nie mam na to pieniędzy i mama się nie zgadza.
Szkoda, a to ty nie zostajesz u taty już na stałe?
Nie, choć chyba jednak wolałabym z nim mieszkać, a nie z mamą.
To zamieszkaj, fajnie by było.
Nie zgodzą się, a w dodatku was jest już dużo tutaj.
Porozmawiaj z nimi.
Postaram się. Dawaj już na chatę.
No dobra.
To o której chcesz jutro jeździć?
Jeszcze nie wiem. Dam znać rano.
Okej, to dzięki za dziś.
Nie ma za co.
Aria! Gdzie ona?
Jej sorki, byłam się przebrać.
Słuchaj, muszę ci coś powiedzieć.
Tak?
Noel i Josh założyli się, że cię wyrwą.
Co? Jak to?
Na twoim miejscu trzymałbym się od nich z daleka.
Nie, nie będę już taka.
To co z tym zrobisz?
Nie wiem, a może ty też się założyłeś i chcesz jakoś mnie do siebie przekonać?
Nie no coś ty, jesteś ładna, ale ja wolę chłopaków.
I to sorki, ale dziękuję, że powiedziałeś mi o nich.
Nie ma za co, serio jesteś fajna?
Ha, dziękuję. Ty też jesteś fajny.
Słodko. Słyszałem, że jutro będziesz jeździła z Theo.
Tak, zawsze marzyłam o koniu i takim jeżdżeniu, więc akurat mam okazję.
Jasne, dobra, idę do siebie. Dobranoc, młoda.
Dobranoc, stary. Nie spodziewałam się tego po nich. Idę w końcu spać.
Rano.
Aria, poczekaj.
Co chcesz, Josh?
Chcesz się ze mną przejść?
Sorki, jestem już umówiona.
Z kim?
Siema, a wy co tak tu stoicie?
Czyli to z tobą się umówiła?
Co?
Jezu, uspokójcie się! Idę jeździć!
Idziemy?
Wreszcie, tak idziemy.
I jak ci się podoba?
Bardzo fajnie, dawno nie jeździłam.
Zatrzymaj go.